Witajcie, drodzy widzowie. W tym odcinku opowiem Wam o Plotynie, filozofie, który odrzucił grecką wizję ponurych zaświatów i zaproponował zupełnie inne spojrzenie na śmierć. To historia myśli, mistycznych doświadczeń i idei, które do dziś potrafią zaskakiwać. Zapraszam. Wyobraźcie sobie starożytną Aleksandrię, miasto na wybrzeżu Morza Śródziemnego w Egipcie, tętniące życiem intelektualnym trzeciego wieku naszej ery. To właśnie tam młody człowiek o imieniu Plotyn, urodzony około dwieście czwartego roku w egipskim mieście Likopolis, rozpoczął swoją filozoficzną podróż, która miała na zawsze zmienić sposób, w jaki myślimy o duszy i życiu po śmierci. Plotyn przez jedenaście lat studiował u Ammoniusza Sakkasa, tajemniczego filozofa aleksandryjskiego, o którym wiemy niewiele poza tym, że był nauczycielem jednych z najważniejszych myślicieli swojej epoki. To właśnie pod jego kierunkiem Plotyn zaczął formułować swoją niezwykłą wizję rzeczywistości, w której śmierć była jedynie przejściem, a dusza podróżnikiem wędrującym między poziomami bytu. Według Porfiriusza z Tyru, ucznia i biografa Plotyna, mistrz ten był człowiekiem niezwykłym. W swojej Vita Plotini, czyli życiu Plotyna, Porfiriusz opisuje, że jego nauczyciel sprawiał wrażenie człowieka zawstydzonego faktem, iż znajduje się w ciele. Motyw ten bywa interpretowany jako wyraz dystansu Plotyna wobec cielesności, choć jego dokładne znaczenie i zakres są przedmiotem sporów interpretacyjnych. Plotyn rzadko mówił o swoim pochodzeniu czy rodzinie, jakby jego biografia ziemska miała dla niego mniejsze znaczenie niż życie duchowe i filozoficzne. W dwieście czterdziestym czwartym roku Plotyn przeniósł się do Rzymu, gdzie założył swoją szkołę filozoficzną. Tam przez ponad dwadzieścia lat nauczał i wykładał, choć sam nigdy nie spisywał swoich myśli w formie systematycznego traktatu. To Porfiriusz zebrał rozproszone pisma mistrza i uporządkował je w dzieło znane jako Enneady, sześć grup po dziewięć traktatów każda, stąd grecka nazwa oznaczająca dziewiątki. Plotyn uczył, że cała rzeczywistość wypływa z jednego, niewysłowionego źródła, które nazywał jednią lub po grecku tohen. Jednia znajduje się ponad bytem i niebytem, ponad myślą i poznaniem. Z niej, jak światło ze słońca, emanuje cała rzeczywistość w trzech głównych hipostazach. Najpierw umysł, zwany nous, następnie dusza świata, a wreszcie porządek świata materialnego.
Dusza ludzka, według Plotyna, jest powiązana z kosmiczną duszą świata. Nie jest ona uwięziona w ciele na skutek pierwotnej winy czy zewnętrznej kary, jak nauczali niektórzy gnostycy jego epoki. Jej zwrócenie się ku światu materialnemu wynika z naturalnego skierowania ku temu, co niższe i z funkcji ożywiania oraz porządkowania rzeczywistości zmysłowej. Plotyn opisywał to zejście, posługując się metaforami światła. Dusza jest jak promień słońca, który oświetla mroczne miejsce, nie tracąc całkowicie łączności ze swoim źródłem. W traktatach czwartej Enneady Plotyn szczegółowo analizuje naturę duszy. Twierdzi, że dusza jest niepodzielna i niezniszczalna, a śmierć ciała nie może jej unicestwić. Podobnie jak rozbicie zwierciadła nie niszczy światła, które się w nim odbijało, tak rozpad ciała nie niszczy zasady życia. Dusza zajmuje pozycję pośrednią między światem inteligibilnym, czyli poznawalnym wyłącznie rozumem, a zmysłowym, przynależąc do obu porządków, choć jej właściwa ojczyzna znajduje się w sferze noetycznej, czyli sferze czystego umysłu i idei, niezależnej od świata materialnego. Co dzieje się z duszą po śmierci? Plotyn przedstawia wizję, która łączy elementy platońskie z własnymi, oryginalnymi rozstrzygnięciami. Gdy ciało umiera, dusza nie przestaje istnieć, lecz kieruje się ku temu poziomowi bytu, z którym najbardziej się utożsamiła. Dusze, które w życiu ziemskim praktykowały cnotę i kontemplację, wznoszą się ku wyższym sferom rzeczywistości. Te, które pozostały silnie związane z pragnieniami cielesnymi, podlegają procesowi oczyszczenia. Plotyn przyjmował doktrynę metempsychozy, czyli wędrówki dusz, znaną z filozofii platońskiej i pitagorejskiej. W traktacie o zstępowaniu duszy do ciał wyjaśnia, że dusze, które nie osiągnęły oczyszczenia, mogą powrócić do życia cielesnego. W zależności od stopnia ich zniżenia się ku sferze zmysłowej, powrót ten może dotyczyć nie tylko życia ludzkiego, lecz także form zwierzęcych, a w skrajnych ujęciach nawet roślinnych, co odnosi się przede wszystkim do najniższych funkcji duszy. Porfiriusz wspomina, że Plotyn dopuszczał możliwość przebłysków pamięci wcześniejszych istnień. Sam filozof sugerował, że takie wspomnienia mogą się pojawić, choć zaznaczał, że większość ludzi ich nie doświadcza, ponieważ zanurzenie w materii i proces narodzin wiążą się z zapomnieniem. Istotnym elementem nauki Plotyna jest koncepcja wielopoziomowej duszy. Uczył on, że istnieje wyższy aspekt duszy, który nigdy całkowicie nie zstępuje w materię i pozostaje zakorzeniony w świecie inteligibilnym, oraz aspekt niższy, odpowiedzialny za funkcje życiowe i kontakt z ciałem. To właśnie ten wyższy wymiar stanowi właściwe ja człowieka, choć zazwyczaj pozostaje on nieuświadomiony.
W Rzymie, gdzie Plotyn prowadził wykłady dla senatorów, lekarzy i ludzi wykształconych, często mówił o śmierci jako o wyzwoleniu. Filozofię określał jako ćwiczenie się w umieraniu, rozumiane niedosłownie, lecz jako stopniowe odwracanie uwagi duszy od spraw cielesnych i kierowanie jej ku temu, co inteligibilne. Poprzez kontemplację i życie cnotliwe dusza mogła już za życia doświadczać stanów ekstatycznych zbliżonych do zjednoczenia z jednią. Plotyn wspominał o kilku takich doświadczeniach mistycznej jedności. Porfiriusz twierdził, że był świadkiem chwil, w których jego nauczyciel zdawał się być całkowicie nieobecny w świecie zmysłowym, jakby jego świadomość była skupiona wyłącznie na rzeczywistości najwyższej. Teoria życia po śmierci Plotyna znacząco odbiegała od popularnych wierzeń grecko-rzymskich. W miejsce ponurej wizji Hadesu jako krainy cieni proponował obraz śmierci jako możliwego powrotu do duchowej ojczyzny duszy. Nie był to jednak proces automatyczny, lecz konsekwencja sposobu życia i wewnętrznego ukierunkowania człowieka. W traktacie o nieśmiertelności duszy Plotyn przedstawia argumenty filozoficzne na rzecz jej niezniszczalności. Skoro dusza jest zasadą życia, nie może sama ulec śmierci, podobnie jak ogień nie może stać się zimny, zachowując swoją istotę. Życie nie jest czymś, co dusza posiada, jest tym, czym ona jest. Plotyn krytykował materialistyczne koncepcje duszy obecne u stoików i epikurejczyków. Jego zdaniem utożsamienie duszy z jakąkolwiek formą materii nie pozwala wyjaśnić samoświadomości i myślenia. Materia nie może zwrócić się ku sobie samej. Tylko byt niematerialny zdolny jest do refleksji nad sobą. W kontekście czasu i wieczności Plotyn rozwijał platońską ideę, że czas jest właściwy wyłącznie światu zmysłowemu. Dusze, które po śmierci wznoszą się ku wyższym poziomom bytu, uczestniczą w wieczności, gdzie nie ma następstwa chwil, lecz trwałość jednego, niezmiennego teraz. Wpływ nauki Plotyna o duszy i życiu po śmierci był ogromny. Myśliciele chrześcijańscy, zwłaszcza Augustyn z Hippony, czerpali inspirację z lektury pism platoników, obejmujących dzieła Plotyna i Porfiriusza, dostępnych w łacińskim przekładzie Mariusza Wiktoryna. Augustyn przejął wiele elementów tej wizji, odrzucając jednak ideę preegzystencji dusz i wędrówki wcieleń. Również filozofowie islamscy, tacy jak Al-Farabi i Ibn Sina, znany w Europie jako Awicenna, wykorzystywali elementy neoplatonizmu w swoich rozważaniach o duszy. Arabskie tłumaczenia fragmentów Ennead, funkcjonujące pod nazwą Teologia Arystotelesa, odegrały istotną rolę w średniowiecznej filozofii islamskiej. Plotyn nauczał także o hierarchii cnót, które przygotowują duszę do wyższych stanów istnienia.
Wyróżniał cnoty obywatelskie, oczyszczające, kontemplatywne i paradygmatyczne, odpowiadające kolejnym etapom duchowego wznoszenia się duszy ku jedni. Porfiriusz opisuje ostatnie chwile życia swojego mistrza, który zmarł na przełomie dwieście sześćdziesiątego dziewiątego i dwieście siedemdziesiątego roku w Kampanii. Plotyn miał wówczas powiedzieć do Eustochiusa: staram się wznieść to, co boskie we mnie, do tego, co boskie we wszechświecie. Słowa te dobrze oddają sens jego nauki. Kontrowersyjnym elementem doktryny Plotyna była koncepcja części duszy, która nigdy nie zstępuje w materię. Dla niego była ona gwarancją możliwości powrotu ku jedni, choć późniejsi neoplatonicy, tacy jak Jamblich z Chalkis, krytykowali to stanowisko, uznając, że dusza całkowicie wiąże się z ciałem. Plotyn rozważał również problem pamięci po śmierci. W wyższych sferach bytu pamięć w ziemskim sensie przestaje być potrzebna, ponieważ wszystko istnieje w wiecznej teraźniejszości. Dusza zachowuje jednak świadomość swojej tożsamości i drogi duchowej. W wymiarze etycznym los duszy po śmierci jest naturalną konsekwencją jej stanu. Nie ma tu zewnętrznego sądu, lecz przyciąganie ku temu poziomowi rzeczywistości, z którym dusza się utożsamiła. Życie cnotliwe prowadzi ku światłu, a życie zdominowane przez namiętności utrzymuje duszę w niższych porządkach bytu. W tradycji platońskiej funkcjonowała także koncepcja subtelnego pojazdu duszy, pośredniczącego między duszą a ciałem. U Plotyna rola tego motywu pozostaje niejednoznaczna i nie zajmuje centralnego miejsca w jego filozofii, choć bywa przywoływana w późniejszych interpretacjach. Plotyn nie przedstawiał samobójstwa jako środka prowadzącego do duchowego wyzwolenia. Opuszczenie ciała powinno następować zgodnie z naturalnym porządkiem rzeczy, a próby jego gwałtownego przerwania nie gwarantują oczyszczenia duszy. Nauka o życiu po śmierci miała u Plotyna wymiar praktyczny. Filozofia była ćwiczeniem duchowym, przygotowującym duszę do oddzielenia się od świata zmysłowego poprzez kontemplację dobra, piękna i prawdy. Plotyn porównywał los duszy do powrotu Odyseusza do Itaki. Dusza, podobnie jak mityczny bohater, przechodzi przez liczne próby, zanim dotrze do swojej prawdziwej ojczyzny, nie ziemskiej, lecz duchowej. Ta wizja życia po śmierci, zakorzeniona w filozofii antycznej, miała charakter uniwersalny. Łączyła rygor filozoficznej analizy z mistycznym doświadczeniem, oferując sens i nadzieję w obliczu śmiertelności. Wpływ Plotyna pozostaje widoczny w filozofii, teologii i kulturze kolejnych epok. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o życiu po ziemskim życiu, to zachęcam do zapoznania się z moją publikacją.
Zawarłem w niej całą wiedzę o śmierci i egzystencji poza materialnym ciałem, jaką udało mi się zgromadzić przez ponad dwadzieścia lat badań i własnych doświadczeń. Link prowadzący do książki znajdziecie w opisie pod filmem. A na dziś to już wszystko. Jeżeli podobał się Wam odcinek, to proszę o łapkę w górę, komentarz i subskrybowanie kanału, przez co przyczynicie się do krzewienia ważnej wiedzy, którą na nim prezentuję. Dziękuję Wam za to, że jesteście i pozdrawiam Was serdecznie.